Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji. Szanowni Państwo, jedną z podstawowych wartości konstytucyjnych jest decentralizacja władzy publicznej i zapewnienie jednostkom samorządu terytorialnego możliwości wykonywania zadań publicznych. Jej celem jest doprowadzenie do sytuacji, w której duża część potrzeb obywatelskich o charakterze publicznym rozstrzyganych będzie możliwie blisko obywateli i w której to sytuacji mieszkańcy wspólnot samorządowych będą posiadać na te rozstrzygnięcia istotny wpływ. Samorząd terytorialny uczestniczy zatem w sprawowaniu władzy publicznej, zaś konstytucja zapewnia mu udział w dochodach publicznych odpowiednio do przypadających im zadań. Niemniej dostrzegając problemy, przed jakimi stanęły samorządy w ostatnich czterech latach, Najwyższa Izba Kontroli przeprowadziła aż dwie kontrole systemowe dotyczące wpływu działań państwa na sytuację finansową samorządów. Pierwsza z tych kontroli dotyczyła wsparcia finansowego samorządów przez państwo. Druga natomiast odnosiła się do prawidłowości zapewnienia samorządom finansowania zadań publicznych, która, co warto podkreślić, opierała się na pełnej współpracy z kontrolowanymi jednostkami samorządu terytorialnego jako strategicznymi interesariuszami całego procesu kontroli. Wyniki obu kontroli potwierdziły, że ze względu na zwiększony zakres zadań własnych nałożonych na samorządy przez władze centralne oraz dynamiczny wzrost kosztów bieżących, znacząca część samorządów nie tylko doświadczyła zahamowania dynamiki dochodów, ale także doświadczyła finansowej zapaści. Najwyższa Izba Kontroli w tym miejscu stawia pytania wynikające z ustaleń kontroli. Dlaczego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na skutek zmian podatkowych niemal pięćdziesiąt osiem procent wszystkich jednostek samorządu terytorialnego zmuszona była zaplanować deficyt operacyjny? Dlaczego Warszawa była dyskryminowana lub wręcz pomijana przy podziale środków dla samorządów? Dlaczego w kancelarii ówczesnego prezesa Rady Ministrów opracowano mechanizm, aby część dochodów utraciła tylko Warszawa, która w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego z tego tytułu straciła niemal osiemset milionów złotych? Dlaczego ze spotkań odbywanych z kierownictwem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i samym premierem nie sporządzono notatek służbowych w sytuacji, kiedy podejmowano decyzje, decyzje o podziale kilkudziesięciu miliardów złotych pomiędzy samorządy? Dlaczego premier przyznawał niektórym samorządom środki z rezerwy ogólnej, a innym odmawiał wsparcia, bez rzetelnego uzasadnienia podejmowanych decyzji?
Dlaczego tolerowany był mechanizm nierównego traktowania samorządów przy przydzielaniu dodatkowego udziału w podatku P I T do tego stopnia, że niektóre samorządy otrzymywały zaledwie kilka procent utraconych dochodów, a niektóre z nich kilkaset procent? Dlaczego opracowywane były przepisy pozbawiające niektóre jednostki należnego im wyrównania dochodów z tytułu podatku C I T, w tym przede wszystkim województwo mazowieckie, które miało utracić z tego tytułu prawie pięćset trzydzieści siedem milionów złotych? Dlaczego w końcu aż sto osiemnaście jednostek samorządu terytorialnego, w tym takie miasta jak Lublin, Gdynia, Sopot, Opole, Olsztyn, Ostrołęka, Tarnów czy Wałbrzych, nie otrzymały choćby jednej złotówki z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, pomimo że każda z tych jednostek złożyła odpowiednie wnioski? Czym natomiast zawinili sami mieszkańcy tych regionów, którzy w ten sposób zostali pozbawieni środków publicznych na rozwój ich lokalnej społeczności, na przykład na remont szkoły, do której chodzą ich dzieci? Szanowni Państwo, w budżetach samorządowych dochody własne były wypierane przez środki otrzymywane z budżetu państwa i rządowych funduszy. Środki te były dzielone często w sposób nieprzejrzysty i nietransparentny, a decyzje o ich przekazaniu samorządom były podejmowane dopiero w trakcie roku budżetowego, co utrudniało samorządom planowanie budżetów. Ponadto większość przekazanych samorządom środków była dzielona uznaniowo. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku informowaliśmy już Państwa o ogromnej skali nieprawidłowości związanych z przyznawaniem środków na inwestycje w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, gdzie komisja rozpatrująca wnioski o wsparcie miała średnio zaledwie od jedenastu do szesnastu sekund na rozpatrzenie wielostronicowego wniosku. Już wtedy wskazywało to na fikcyjność i pełne upolitycznienie procesu rozpatrywania wniosków składanych przez samorządy. Nie jest również już dziś tajemnicą, że stworzono system, który wymuszał na samorządach wykazywanie jako ich dochody własne niektórych dochodów otrzymywanych od instytucji państwowych, mimo że to właśnie te instytucje podejmowały decyzje w sprawie przekazywania środków samorządom. Zakłamywało to obraz przedstawiający skalę niezależności finansowej jednostek samorządu terytorialnego, które, aby otrzymać środki publiczne, zdane były na łaskę konkretnych polityków podejmujących decyzje w tym zakresie, zwłaszcza z kancelarii ówczesnego prezesa Rady Ministrów. Najwyższa Izba Kontroli stanowczo sprzeciwia się praktyce centralnego dzielenia środków na zadania własne samorządów. Sprzeczne jest to z ideą decentralizacji, a w konsekwencji z ideą demokracji, dla której decentralizacja, decentralizacja jest wręcz konieczną, konieczną konsekwencją.
Nie można pozwolić, aby poprzez nieudolne i fatalne w swoich skutkach reformy podatkowe, kartonowe czeki, klientelizm czy dyskryminację wybranych samorządów ze względu na osoby, które sprawują w nich władzę, zaprze, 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 zaprzepaszczono, zaprze, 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 zaprzepaszczono zostało tak wielkie dziedzictwo naszego narodu, jakim niewątpliwie jest po osiemdziesiątym dziewiątym roku samorząd terytorialny. To, proszę Państwa, najważniejsze zdobycze w tym okresie. Dlatego też Najwyższa Izba Kontroli, świadoma znaczenia samorządu terytorialnego w Polsce, zwraca uwagę na konieczność zapewnienia samorządom środków, którymi w granicach prawa będą mogły swobodnie dysponować. N I K wnioskuje o stworzenie nowego systemu dochodów samorządu terytorialnego, systemu opartego nie na układach politycznych, nietransparentnych decyzjach czy fikcyjnych konkursach, ale na skali i rodzaju zadań realizowanych przez poszczególne samorządy. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do wysłuchania wyników kontroli. Dziękuję Państwu.